Cześć, z tej strony ja, Abakus TV2 i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie zrecenzujemy taki trochę, jakby to powiedzieć, archiwalny polibag, już trochę ma lat, z linii Lego Ninjago o numerze 30421. Ten polibag jest z sezonu szóstego, czyli Podniebnych Piratów. Z tyłu woreczka mamy ten znaczek Łukru, kiedy w tym czasie był bardzo sławny, żeby dołączyć do tego klubu. Secik jest oczywiście z 2016, a ja biorę się do otwierania. Owy polibag został zakupiony na Allegro wraz z kilkoma innymi polibagami z Ninjago. Lecz dzisiaj nimi się nie zajmiemy, ale zajmiemy się właśnie tym. Ach. No otwórz się. Oczywiście tego polibagu nie mam. Nie zakupiłem w 2016 magazynu z tym mini stateczkiem. Jeszcze coś tam zostało. O, nie zleć. Dobra. Nie ma tu nic, chyba już nie ma. Ja biorę się do budowania. Ale mini instrukcja. <laughs> Model jest mały, ale został zbudowany z 31 elementów. Instrukcja jest dość mała, dziewięcioetapowa, więc no co tu się mogę spodziewać. Oczywiście są tu elementy dużej klasy, takie jak te butelki przeźroczyste, ta kierownica, nie pamiętam, jak to się nazywa po piracku, tutaj kotwica, dość rzadko spotykany element oczywiście, bo jest on w tych pirackich setach, takich jak Perła Przeznaczenia. Tutaj jeden pistolet jest zapasowo, ale dodałem go, żeby gdzieś się nie zgubił.
Jeżeli recenzja Wam się spodobała, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. No i widzimy się w kolejnych odcinkach. No i cześć!